Siema mordy, z tej strony Norek, Zalech.
Cześć!
Gdzie ty jesteś, Zalech? A, jesteś.
Tam!
I Maciek.
Cześć.
Gramy sobie normala. Gdyby ktoś nie widział. A nie, nie widać. Chociaż widać, bo jest...
Wejdź na topa, pozdrawiam.
Jest Warwick, Warwick. Chciałem też katą iść. Mam przerąbane trochę.
Nie.
No.
Albo Brand, czekaj.
A Lux, Lux, Lux w ogóle nie jest słaba na katę. On mocna jest. To jest bardzo dobry.
Zależy, to bardzo...
Przed szóstą ją outfarmisz.
Mm, wiesz, no, jak ja zawsze katą gram na wszystko, na cokolwiek i zawsze mam więcej farmy.
Nie. No. Ale ty dobry jesteś.
A to Ezreal jest!
Wiem.
Ja nie poznałem, what the fuck.
<laughs> Taki brofist.
O nie.
To, to jest PewDiePie.
Do środka... Do środka drukarki mi wleciał kurwa korek.
Lol, G G.
To jest awaria.
Czemu ten Warwick ma taką śmieszną tą...
Norek, stop, zatrzymaj nagrywanie, Jezu! Dzieci, kobiety do schronu!
Pogotowie!
O kurwa! Łyknęło to! Help! Jak to mijać?
Dzieci, bobry.
Dobra, chuj. To nie...
Wszystko, dzieci, bobry, kaczki.
Dzieci bobry.
Kurwa, łoś.
It's my only weakness. Boże, kto się tak długo, długo ładuje?
Koreczek, to my only weakness.
O. Siemanko. Minutę byliśmy, kurde, w ekranie ładowanym. Kim, czym to się chodziło? Dobra, prawym. Not Draven. It's Draven. Boom. Lecimy.
Idź tam zalech mi na reda, proszę.
Nie.
<laughs> Jakbyście nie widzieli, Zalegra na topie Vayne, A D carry, to jest sprawdzona taktyka i działa i to jest O P.
Siema.
Nie wiem.
Tak samo Draven albo Caitlyn. Caitlyn oczywiście w moim wykonaniu, prawda, by, by, była, było bardzo dobre, najlepsze w swoim
Nie, to jest chujowe. To jest chujowym.
coś tam, <laughs> stripy z gówniarzu.
Patrzcie, jak się fajnie śmieje.
No super. Ubaw popachy.
To jest, to jest zajebiste, to.
Widziałem coś takiego, czekaj. Taki film, że e, tak się, tak się zachowuję ja, gdy mam e, u siebie w teamie nowego O P Warwicka. I się śmieje koleś. I tak z, z tym Warwickiem. To, to, to te montaże oglądacie? To widzieliście to? Co na przykład <laughs> Very Serious A P montage z tego.
Nie.
Boże, jakie on ma fajne pazurki.
No wiem.
Dobra, Brat jest supportem.
A P Nunu albo coś w tym stylu. Dobra, na supporcie jest to dobry. Unero.
Postawili mi tutaj coś.
No to się poobijali. Chłopaki.
Rozkręcili się, chłopcy.
Chłopcy.
Hop.
Ezra z, z Longswordem zaczął.
Jak on dostał już do... Gdzie mnie tu, kurwa?
Shit!
Dobra, łatwo, ja tu się wyleczę. A w ogóle wszystko jest złote teraz, i widzisz.
W sumie jesteś Warwickiem, no.
Mogłem sobie potę odpalić, takich w sumie nie potrzebuję.
Hmm. Dobra, jedziemy z tą katką.
Lecimy z tym Darkiem.
No i już
Abdalan.
Jak, jak ta żaba się śmiesznie spawnuje?
dostałem. Dostałem w ryjca.
Ktoś się nam nie zemścił.
No, stracę last hit, ale worth it, bo ją ubiłem. Tu prawie już nie żyje. Tutaj Ignite, nie mam Ignite'a.
Pierdolę Claw Farmer, ważny incydent.
Tym, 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 tym. Nie ma przejścia do minionków. Proszę wyjść. Hehe. Dobra. Co to się dzieje z jakiej obramówki złote? Kurde, i straciłem last hita przez to.
No mówię, fajne, nie?
Kurde, w ogóle się na cesach nie skupiam. Tylko chcę ją sklepać.
No tu ona ciebie chce sklepać. Dobrze, killem tam.
Boom, boom, motherfucker, boom!
Już miałem zamiar ją zabrać.
W ogóle <laughs> zostałem laga, jak, jak pisałem, wcisnąłem Q. No to było beznadziejne z jej strony trochę.
Czy znerfili tego Warwicka teraz?
Jeszcze chyba nie, wątpię.
Bo jakoś się mniej leczy.
O, to może nareszcie. Oho. Co to to składać? Chyba tak, normalnie raczej. Zrobię tak, to jest dobry pomysł. Znaczy nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale... Why not, why not? Kupię sobie wardy więcej. Na boteckim tam jeden za jeden. Prawie dwa.
W sumie worth it, bo tam killa dostał Branta u nas Draven.
Mhm. Okej. Muszę C S-y poprawić. W ogóle <laughs> trochę się poczułem jak za dawnych czasów, jak tak dajwili pod turety i w ogóle.
I what the fuck? Wiedzieliście, że na małym tym golemku jest napisane, ono się w ogóle nazywa Kruk. Jest napisane, że jest mały, słaby potworek i potrzebuje tej opieki dentystycznej.
Lol, słabo. W sumie to całkiem klepie ta Lux.
Biedny.
Podoba mi się.
Zamknij się. No, Lux jest odklepanie, nie?
O, jakie tutaj triksy!
To jest w ogóle mecz bez dżungli, bo są dwa Warwicki, nie?
O lol. A no tak, o Boże, to przerąbane trochę. Mam. No nie, no jak to nie zlasitowało tego? Boże święte. Kupsztal głupi. No nic, no nic. Szkoda, że... Oho, lagło, dobrze.
Nie umrzyj! Kurde, umarł.
Lol, taka to. Ciepy i ją tam.
Ajajajajaj.
A tam widziałem to to!
Jakie tutaj triksy, stary. To nie są jakieś tam przeleweczki.
Nie ma tamto.
O, teraz jakby złapałbym, to może bym zabił. Oho, stracę lasity.
No kurwa, przecież...
Znowu.
Fuck. Ciska, żeby szła, to idź, kurwa.
Gdzie są timingi? Halo. Nie mam dżungli. O, jest, dobra.
S S, nie ma darka.
Okej. Dajesz sobie na niego radę na razie?
Mhm. Spoko.
Luz. Oho.
No jest ciężej teraz z tym Warwickiem w dżungli, wolniej się robi, jakoś więcej zdrowia tracę.
Dobrze, w końcu, Boże święty.
No ale to nie znaczy, że Smite Ulti dalej nie jest opnięty.
No.
Jakoś ten timing jest...
What the fuck? <laughs> Jak ją zmiotłem!
Co zrobiłeś?
Ale fajnie. Taki tu tips jest.
Nice.
Wszystko. E z ultem i pasywką weszło w tym samym momencie praktycznie. Znaczy, Q. Już o helpa proszę.
Mm. Warwick.
Dlaczego W W był... Aha, na górze. Czy on ma szósty?
No, Warwick... Nie. On dobrze gankuje. Przechodzi przez lane ganki robi. Śmieć.
Bo potrzebuję pomocy, tam będę może chodził co jakiś czas. Nie, ja Medjarze potrzebuję. Nie, to jeszcze nie teraz.
Jebany Warwick, ja pierdolę, tak dojadę go jak cwela.
Po szóstym powinieneś go wyklikać.
Ja mam szósty.
Mm.
Ja już też mam. Pardonsik. Dobra.
Jeżeli Make Night, to na pewno on...
Z katą na razie jest ok. No, minionek S S.
Pierdolę.
Oho, świetny last hit.
No, bot zabije, nie zabije. Boże, ten Brand na dole ich tam ora. O, Kata.
Mówiłem, lol.
Chodź tam.
Trochę słabo. Dobrze, Maćko! Z Bogdańca, dobra, zostaw.
Tak,
Lol, jakie zwłoki, patrz.
No nie?
Pierwszy raz tak coś widzę.
Nie, no zawsze takiego. Nie chciało mi się... <laughs>
<laughs> Dobrze.
Nie chciało mi się flashować pod...
Wielkie umysły ro- myślą tak samo.
A, bo nie chcę mi się tego robaka robić, za długo to trwa. Wezmę sobie to blue następne ci dam, okej?
Luz, S S. Kata znowu na botecki.
Masz kielich dwa do rana, to sobie poradzisz.
O Jezu, wrzyj!
Kata jest tu.
Lol, to naprawdę.
Kurwa. No ja pierdolę jakieś ganki, help, on tu drugi raz już siedzi.
No ty na dole byłem.
Kurde, ja tylko nie wyklikam bez ulta.
Co, grałeś coś tam?
No tak, zabiliśmy.
No, system.
Zrobię całą dżunglę, będę miał ten golemsy, to będą stunowały, to ci wbiję na topa, to będę miał też ulti już.
Mech. Mech. A nie. Psz, psz, psz.
Piu, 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 S S. Dobra, w C S-ach wygrywam.
Mm.
Tylko że ona zacznie zaraz właśnie sobie tak biegać na tego bota, bo ten bot, nie, nas, bot nasz jest słaby dość.
Znowu ta gata tam idzie. Dobra, robię reda, golemsy i wpadnę na topa. O, W W mi tu reda zrobił.
Ja nie wiem.
Ja się patrzyłem, patrzyłem się na dół.
Lol.
O ty chuj złamany.
Kiepsko.
Co za kutafon.
O Boże, co on?
To uważaj Zalek, bo W W tutaj jest gdzieś.
Jebać.
Zaraz ci tam wbiję. Tylko golemsy zrobię.
No nie, no. Nie potrafił złapać nikogo. Słabo. A się fle chyba flesznął przynajmniej. Nie ma katy.
Pierdolę.
Idę na górę. Ma warda czy coś?
Nie wiem, może.
O Boże! <laughs> No bez przesady, ja stąd idę.
Weź go, nie wiem, zbejć cokolwiek. Dobra, dawaj, ja go ultuję.
Katy nie ma. A, kata już jest.
O, kata.
Katy masz tam tutaj.
No dawaj ty. No dobra, nie.
Nie żyjemy tu.
O shit. Spoko, mamy dziadzie.
Gdzie ten? To gdzie ten surrender?
Jaki surrender? Przestań.
FIFA sobie odpalę.
<laughs> Sprawdź, czy mi się fabryka zginął. Znaczy, co? Czemu kupiłem Medjadże i mam od razu pięć staków?
No, sprawdzone jest.
Co?
Aha, dostaję pięć staków za pierwszego za pierwsze kupienie, what the fuck?
Lol.
Pierdolę, czy ja mogę kurwa z tym Darkiem chociaż raz być jeden na jeden?
Ale dobre.
Please.
Przytrzymasz mi da?
Nie, muszę się cofnąć, ja ją zrobię, ona mnie zabije.
Ty zabijają.
Czemu ten zaczął z fioletowym, kupi fioletowy item? Ja tak speed magic damage.
No weź kliknij latarnię, what the f...
No chcę kliknąć latarnię, tylko tam Warwick stał.
Ale dało się, gdyby od, od tyłu jakby wszedł tam, znaczy tak od...
Kurwa, nie mam pieniędzy.
Czy ty masz buty? Ty masz buty.
FIFA się odpaliła. Nie teraz.
Nie! Przeżyła to. Ona to przeżyje, nie wierzę, kurde.
Warwick. No to przecież ona tu jest, co ty?
Wiem, no i co z tego?
Nie wiem, kill him.
Czym pograne w swoim tym topie? Jeszcze lagi do
Masz ulti?
Nie.
No ja mam, idę.
Okej.
A nie mam flasha. Ona się cofnęła. Warwick idzie na topa.
Możliwe, no.
Ja pierdolę.
A, widzą mnie, to mają wardy.
Hmm.
No.
W W już zaraz chwilę ulti ma, więc. Czemu nie działa to, ten stun?
Kurwa no.
Katy nie ma. Ale raczej...
No zabijcie go! Jezus Maria.
Aż tak źle.
No zobacz na mnie.
LOL! O, uderz go jeszcze trochę.
W na topie.
Przecież kurwa. A mam lagi, o oh fuck.
No głównie!
O, o Warwick.
<laughs> Miał być.
Śmianko. I never feel.
No tak.
Nie, na moją dżunglę idzie, tu jest gdzieś Warwick.
I'm still standing.
Jest, jest.
Norek, jak coś to help.
Co, z czym?
To tu gdzieś był Warwick.
Okej. Garniemy go?
Nie mam ulti.
Ta ta ta.
O, nie mam Merkurek, więc ja go będę raczej brał. <laughs>
Five.
Nie, zostaw golemsję, ja jej potrzebuję.
To jest... Jest medziadzia.
Muszę sobie
Dobra.
No...
zesmajtować dużego, wtedy mam stuna na autoatakach.
Łapila.
O, dzięki.
<laughs> What the fuck? Masz ulti? Nie masz.
Z dwadzieścia sekund.
LOL! W W!
Czekaj, prosiaczku.
Jak tu się zabije, ty?
O, co ty robisz? Czemu się tak cofnąłeś chujowo?
Bum, bum!
Dobrze!
<laughs> Po to się cofnąłem, stary, ty.
<laughs>
Łatwo. O, zabiłem!
O, mam blue, to...
Zabiłem tu katę!
No pewnie.
<laughs>
Mam blue, to ci nasze dam.
Okay.
I'm still standing.
Nice!
Report kata, lol. No nie gra źle, ona złe pomysły z tym Warwickiem mają.
Idę na dół najpierw.
No to idź najpierw na dół, ja się cofnę, bo mam dużo wszystkiego.
Mam mobility, to wbiję z lane'a. Poczekam dziesięć sekund na ulti. Znaczy na smite'a. Dobra, dobra, on nie ma, nie ma E, nie ma E.
Wow. Nice.
Dobra, chuj.
A! O Jezu. Dobrze. Idę po blue.
Ja idę po Warwicka. Dobra, nie idę.
Cho nie, no nie idź.
Dobra, chciałem powiedzieć. A oni się tam zesrali. O, Warwick.
Idę. O Jezu.
Jestem lepszy, patrz jak ja go klepię. Dobra, jednak nie. No.
pięć sekund wytrzymaj, pięć sekund! Boom!
Dobrze.
<laughs> O, mida nie mam.
Dobra, być mi idę.
Dam radę?
No, łatwo, jestem Warwickiem.
Mhm.
Kata tu może iść. Albo na topa. Dobra, dzięki.
Ale widziałeś, tak sklepałem go bardziej niż on mnie.
No, wiedziałem.
Zobacz, jaki on ma build.
Lol, inny niż ty.
Jakbym miał teraz ulti, na przykład, to bym go sklepał.
Yep.
Albo chociaż smite'a.
Kata dobrym buildem idzie. Podoba mi się. O Jezu, boję się, że Darius mi idzie. Czy się cofnął?
Jezu, zobaczyłem na build tego Branda i myślałem, że to build Katy. Znowu mi Reda zabrał śmieć.
Lol.
Czemu mi zabierasz golemsy?
Bo potrzebuję farmy w sumie.
Ja jej... No ja jej potrzebuję do stuna, stary.
No chyba smoka zrobili tej.
Jak zesmajtuję dużego golemsa, to to mi daje stuna, to trzeci atak. I to jest O P.
Mhm.
No nie bójcie się, bijcie się, bijcie się.
Dobra, idę tam na dół.
No kurde, no nie podchodź mi z tymi minionsami tu. What the fuck is wrong with
Hmm.
Tu, tu kat, kata będzie szła.
you? No możliwe właśnie. O, idzie W W. On będzie robił tego, będzie robił tego. Nie!
Lol, to nie trafiło.
Co? What? O lol!
Gdzie jest bot? No gdzie jest bot?
Dawaj, dawaj, dawaj. Umarli prawie.
Boże, dobra, olej.
Lol, co to <laughs> co to za klata była?
Dobrze, dobra klata.
Niechcący kliknąłem jeszcze Q w dodatku.
No stój!
Stój policja. O, Darius na mideckim.
I'm still standing.
No ty!
I trzeba go zdjąć tej. Uważaj.
O, to jest kata. Ej, Norek!
No stary, mam tutaj, no tutaj Darius pan.
Dobra, Brand też jest.
Dawaj go. Nie mam. Nie mam nic, nie mam many.
Mam, mam reda.
Nie mam życia. O kurwa, dojebie mnie. Dojebie? Dojebał. Fuck.
Okej, ja żyję.
Kurwa, stuwa do Witsenda niepotrzebna.
Ale słabo.
Fuck.
Nie, nie.
Nie, ona, ona nie ma ulta, a tam ledwo Darius żyje, także możesz wchodzić na ulcie. Ja tu jestem.
Dobrze.
Nie wiem, czy zdjął, jeżeli byś zdjął, to sorry.
Jakaś wieża może?
Ach.
Na pięćdziesiąt golda mi brakuje, to poczekam.
Double, o, no jednak nie double.
No bo to ile jest ten S? dwa cztery. Nie, także ten Brand tam więcej robi niż on.
Mhm.
Darius jest tylko gruby. Kata jest niczym, Warwick niczym. Dobra, łatwo.
Ty, ty, szesnaście staków na Medjadży, ty.
Dobra, puszczam klawiaturę.
Lol. No kiepsko.
Dobra, mamy cenę.
Trochę mi trudno było zagrać dwa na jeden ciągle.
No wiem, no. No ty... No Vayne nie, prze, nie, nie przeżyjesz dwa na jeden.
Smaka robię.
No, ta FIFA się nie chce odpalić.
Gdybym miał stary ten tam yy, wizję, to sześć sekund ulti.
Mm.
Nice!
<laughs> Dobrze!
Mój mała akcja!
<laughs>
Kiedy za nią smajta.
Dobrze.
Zrób
Oho. Git.
Dobrze.
Tu chodź teraz, tej.
No. I weźmy robaka.
Mhm. Bum, bum, bum.
I were only nice.
Co ten robak robi? Aha, dobra, ten wiem co robi.
Oba robią to samo.
Mhm. Znaczy ogólnie, bo kilka nowych jest tych, nie? Nice, I will <laughs> only lose you out, outroamed Katarina S S.
L.
Hech.
Za minutę mam ulti dopiero. No weź to.
No właśnie wiem. O, no, na S ściągnąłem wszystko.
Blue będzie za pół minuty.
Lol.
Idę na mida, nie mam ulta.
Ona tutaj się...
Tam jakiś Warwick się może czaić, coś.
Kata.
Pędzę.
Zapił, za, gdybyś... Zapił.
Nie mam ulti, ale idę.
Nie masz?
Nie, dwadzieścia sekund.
O Boże święty.
Złapał! O lol.
Nie mam many na ulti, nie wierzę. Dobra, teraz mam.
<laughs> Za pięć sekund mam ulti.
<laughs> Ja już się cofam, nie mogę.
Chcesz blue?
Jak się cofnę? Widziałeś to?
Tak.
Shit!
Dobra, idę na mojego reda, bo ten wuś na pewno będzie czaił. Jak będzie jeden jeden, to ja go sklepię.
Oni teraz umierają, bo fokusują Branda.
Co za retardy? Czemu oni tu zostali w ogóle?
Nie wiem, stary. Ale ten Ezreal z tym buildem naprawdę coś robi? What? Uważaj, stary. A, dobra. What the fuck? Coś ty z nim... Jaki duży. Locie. E, Warwick jest porąbany.
Dalej działa. No bo ten item stary, ten item.
No. Tak samo jak Flara na początku była O P strasznie. Weź mi da sobie, jak chcesz. O Jezu! O Jezu! Jaki rage! Never. Co?
No bo nic ci będzie panosz.
Si. <laughs> Dobra, mam trochę farmy.
Bardzo ładnie.
Blue też. <laughs> Ej, Baron? What the fuck?
Co? Nie, dlaczego?
Nikt, nigdzie ich nie ma. Z tym Warwickiem mogą... Nie, dobra. Wsi nikogo nie było, nie?
Nie wiem, czy zrobić Spirit Visage, czy Frozen Malleta.
Też nie wiem, kurde. Co jest? Pół H P naprawdę na E. O bo dobra, mam dwadzieścia staków.
Lol.
<laughs>
Za dwadzieścia sekund mam ulti, to ci tam przyjdę.
Hmm. Darius coś się w ogóle zapowiedział. On w ogóle z, m, nie robi resów też. Także powinno być okej. Idę.
O, co z real?
Jeszcze na mobilitach jak ty wiedziesz.
O, Warwick. No bo inne buty to nie mają racji bytu. Idę w tą katę. Patrz.
Kurde.
Nie. Przytryhardowałem.
Trochę tak.
No bo miałem ochotę na killa.
<laughs> Miałem ochotę na killa.
Odczułem taką wewnętrzną potrzebę.
Okej, chodźmy pusznąć mida. Trzeba coś zacząć puszować, bo my nic nie robimy, tylko bijemy i zabijamy.
No my żadnego towera nie mamy.
No właśnie, what the fuck?
Bieda!
W kraju. Musimy zmusić tego Dariusa na przyjście tutaj, żeby Zalech mógł sobie tam farmić i puszować. Piu, piu, piu.
Idę ich blue ogarnąć.
Weznąć, bierz, we, weźmiemy. Jeśli nie ma.
Wezmę mu żabę.
Uważaj. Mogą tu być gdzieś.
Chyba se na pleta złożę.
Ja mam jednego, mi wystarczy.
I chodź tu, bo mi ucieka.
Dobra, ultować?
Możesz.
What the fuck, ten Draven?
Ja nie mam many.
Daleko uciekaj.
Ognia.
O, jest blue. Zasmajtuję.
Nie.
Albo po prostu sobie wezmę.
Flashuj!
Nie mam. Chcesz?
Kurde. No. Ciena. Playing. Co? A, nie ma Dariusa tej.
No.
Nafidował się i wyszedł. What the fuck?
No to reporcik, no.
No łatwo. Dobrze. Kurde. A, no to skoro jesteśmy trzy na pięć, no to nie trzeba się nawet jakoś tak...
Wariatuncie.
Idę się cofnąć.
No bośmy ich przytyrali, no to się zesrali, wiesz.
Mhm. Jak nie, jak tak. Halo, halo. sześćset dwadzieścia sześć H P. dwadzieścia staków, ani razu. What the fuck? Tak się to... Tak, tak się...
Ty nie umarłeś? No,
Nie. G G. Dzięki za uwagę, był za, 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 za Zalek i ty, Maciek.
Jo.
cześć, cześć.
Yo, yo, yo. Ale fajnie, będzie się krótko renderowało.